No, jestem. No. Mam założone zatoki i ogólnie się słabo czuję, mięśnie mnie bolą, a migdały mnie bolą, wszystko mnie, głowa mnie boli. Ech, słabo się czuję. Chcę wam powiedzieć, nie, że yy, odnośnie, yy, jeśli chodzi o zetknięcie się z, z osobą psychopatyczną, przestępcą, narcyzem. Może to być wasz sąsiad, może ktoś inny, ale musicie wiedzieć, że jak wygląda ten mechanizm. Otóż, kiedy go przyłapiecie na kłamstwie, nie, na kłamstwie, na y, rozszyfrujecie go, mało tego, zaczniecie go demaskować przy innych, to narcyz psychopata po prostu złapany na gorącym uczynku, no, zaczyna dostawać spazmów, nie, bo wszystko oparł na wizerunku, bo on ma na zewnątrz, on udaje miłego, on udaje kumpla, nikt nie widzi jego prawdziwej twarzy, agresywnej twarzy, złej twarzy, nikt nie widzi, jak on spiskuje, jak on ludźmi manipuluje. No i wy to widzicie, wy to wiecie, prawda? Wy o tym wiecie i kiedy zaczynacie demaskować go, czyli wiecie, że, że oszukał, że okłamał, że nie wiem, was okradł albo próbuje was okraść, no to i, i jakby to wyjdzie, nie? To wyjdzie, to kłamstwo, ten spisek wyjdzie, to on po prostu zaczyna grozić, nie? Zaczyna grozić wam, zaczyna odstawiać różne sceny. Jest to teatr, jest to po prostu zakładanie kolejnej maski, maski groźnego, czyli zakłada różne maski, żeby po prostu może a nuż coś zadziała, nie? A może się przestraszycie, a może się dacie przekupić, albo dacie się zmanipulować. Próbuje was, sprawdza was. Przede wszystkim polega to na prowokacjach, złośliwościach, które wam czyni za waszymi plecami. Potem wy to odkrywacie, potem już wiecie, że to on wam robi, nie? Czyli załóżmy, macie swój rytuał, sprzątacie korytarz. Sprzątacie korytarz i tuż po, po sprzątaniu tego korytarza Yy, no, tuż po posprzątaniu tego korytarza, co nie? Yy, za każdym razem znowu jest naśmiecone. Bardzo szybko, nie? Yy, rozrzuca różne rzeczy, nie? Popiół po tym, yy, no różne rzeczy rozrzuca. Psychopaci często rozrzucają nitki. No i po prostu śmiecą, nie? Tuż po tym, jak posprzątaliście, zauważycie, że jest coś rozsypane, naśmiecone. Za każdym razem tak jest. No to właśnie, to są te złośliwości, nie? I tak jak mówiłam, on wcześniej działał przeciwko wam, coś wam robił, wy to odkryliście. Jak to odkryjecie, to będzie to samo, te same metody stosował z jeszcze większą zdwojoną siłą. Czyli to będzie robił takie zmasowane ataki, potem będzie udawał jakby nigdy nic i potem znowu. No i to się dzieje do momentu, to się wszystko odbywa na waszych oczach, wy to widzicie. Widzicie te wszystkie metody, sztuczki, że napuszcza na was ludzi. No to, to co jeszcze musicie wiedzieć, że kiedy wy to odkryjecie, nie, e, odkryjecie, że jest przestępcą, że robi coś bardzo złego, no to nakłamie na wasz temat swoim ludziom. Stworzy jakąś o was historię, która nie jest zgodna z prawdą. Mówię, o, mówię to na faktach, nie? Stworzy o was jakąś historię, nie? Że jesteś jaki, waki, owaki i tak dalej. Co będzie dalej. I wiecie, jak to jest ze złem, nie? Zło potem ostatecznie samo siebie niszczy. Wy wychodzicie z tego zwycięsko, macie zebrane wszystkie informacje o tym, co on robił przeciwko wam. Wykorzystujecie tą wiedzę, by się bronić i by utrzymać się na tym swojej, na tej swojej pozycji. Zależy od historii. W każdym razie nakłamią, czyli czynią wam zło, nie? Potem nakłamią, że to, co oni wam czynią, to wy im robicie. Rozumiecie, że to wy jesteście źródłem tego zła, które oni wytwarzają. Tak odwracają. Co się dzieje dalej? I wy już wiecie, że to są prowokacje, wy już wiecie, że to jest teatr, więc nie reagujecie, unikacie.
Zdobyliście jakąś wiedzę, jak, jak się przy takich toksycznych ludziach zachowywać, że się ich unika. Unika i unika się tych prowokacji, tych pułapek różnych. Po co są zastawione te pułapki? Po to, żeby narcyz, psychopata, przestępca próbuje udowodnić otoczeniu, że jego kłamstwo jest prawdą. No i na tym ta cała machina polega, nie? No ale jeżeli ktoś jest świadomy, nie daje się sprowokować, unika, milczy, bo kluczem jest właśnie to milczenie, nie? Milczenie, unikanie, zachowywanie takiego dystansu. I to go doprowadza do szewskiej pasji, dlatego że ludzie widzą, że on kłamie. Tak, bo nie ma u was tej emocjonalnej reakcji, nie robicie awantur, nie kłócicie się. Nie. Mało tego, jeszcze jak udajecie, że idziecie im na rękę, to tym bardziej on jest skompromitowany. I to kłamstwo, to, że stworzył o was kłamstwo, zaczyna wychodzić. Uwaga, to jest, to jest na faktach. I w pewnym momencie jest już w takiej pułapce, w takim położeniu, jest tak zdesperowany, że zaczyna wszystkim wokół mówić, że grozi mu więzienie. I wszyscy jego współpracownicy dowiadują się prawdę o tym, że, że on jest zły, rozumiecie? Ale zawsze miał wizerunek dobrego. Jak ktoś mówi, że mu grozi więzienie, to znaczy, że musiał naczynić dużo, dużo zła. Więc zło w pewnym momencie się demaskuje i przyznaje, że czynił zło. I to jest w tym momencie takim momencie pułapki, gdzie ta osoba jest totalnie ugotowana. Tak, można wszystkimi wokół manipulować, ale ostatecznie ci wszyscy zmanipulowani zostają świadkami jego zachowań, jego spisków. Bardzo dużo na jego temat wiedzą. Więc narcyz psychopata sam sobie szykuje pułapkę, bo on myśli, że nastawiając tych ludzi przeciwko tobie, że on w ten sposób zyskuje. Może na początku, tak, bo działa w grupie, ma tą przewagę, ale potem, kiedy wyjdzie, że on kłamie, przestaje mieć ten autorytet w tej grupie i przestają go ci ludzie słuchać. Mogą przy nim grać, że go słuchają, ale tak naprawdę swoje wiedzą też, że to, co on tobie robił, może im robić też. Ale potrzeba na to czasu, żeby to się zadziało, potrzeba trochę na to czasu, nie? Więc na, na końcu jest tak, że on przyznaje, że grozi mu więzienie. Wszyscy o tym wiedzą. I co? Używa tego, używa tego y, argumentu, żeby jeszcze bardziej ciebie atakowali. No, mówię, na, na faktach to jest, no. Na faktach ja przez to... No i co się okazuje?
Znowu jest zmasowany atak, a ty wychodzisz obronną ręką w tym i wygrywasz to, bo znowu nie dałeś się sprowokować. I to jest ostatnia ta próba, ostatnia ta próba przed, przed tym ich złapaniem, dlatego że on już, już wszystko postawił na jedną kartę i nie wygrał, więc pozostaje mu tylko więzienie, rozumiecie?